Siemaneczko, z tej strony Kazumi i witam Was w kolejnym odcinku ze spoilerów od Star Stable Online. W tym materiale chcę Wam pokazać, jak ogólnie będzie prezentować się cały festiwal jeździecki 2023. Także nie przedłużając, zapraszam do oglądania. W tym materiale ogólnie chcę podzielić się z Wami tymi nowymi wieściami, pokazać Wam, co nas niedługo czeka oraz podzielić się swoją osobistą opinią na ten temat. Oczywiście, moi kochani, święto jest dostępne dla wszystkich. Uroczystość trwa w Moorland, jak widzicie. Rozpoczęcie festiwalu będzie mniej więcej pewnie gdzieś w kwietniu, tak jak było w ubiegłym roku. Ogólnie bardzo dużo się zmieni. Rok temu wyglądało to totalnie inaczej. Będziemy mieć oczywiście sklepy i prawdopodobnie żetony. Bo jak widzicie, tutaj możemy sobie właśnie wymienić. Oprócz tego pojawią się jakieś dwa nowe konie, ponieważ jak widzicie, tutaj są dwa wolne miejsca. Prawdopodobnie Luzytany, tak jak jest tutaj napisane. Tak się prezentuje cały Moorland, no i oczywiście będą potańcówki. Teraz przejdziemy na teren tylko dla Star Riderów, czyli dokładnie stajnię Jorvik, gdzie również trwa to całe wydarzenie. Tutaj również sklepy, zdobywanie żetonów, wymiana ich. Naprawdę wszystko to wygląda przecudownie. No i oczywiście miejsce na ujeżdżanie musi być. W poprzednim odcinku ze spoilerów pokazywałam Wam takie właśnie różne fajne sety. Aktualnie teraz będziecie je widzieć na ekranie.
Ogólnie ciuchy są naprawdę przepiękne, jak i sprzęt. No i oczywiście pojawią się zwierzaki, które też wam pokazywałam, czyli cudowne teriery. Oba pieski będą na pewno moje. Są przesłodkie, zwłaszcza ten biały, który przypomina moją Lucy w domu. Do zdobycia będą również wiewiórki, jak i balony w różnych kolorach. Nawet będziemy mogli zdobyć sobie ładne kwiaty. Ogólnie co do ujeżdżania, jak widzicie, takie coś nas czeka. Czyli ogólnie taki konkurs ujeżdżeniowy, a tak oto się wszystko prezentuje. Jeśli chodzi o moją opinię, uważam, że festiwal jeździecki w tym roku będzie naprawdę bardzo ciekawy. Ogólnie wygląd troszkę się zmienił, a nawet bym powiedziała, że tak bardzo nawet się zmienił. Mi osobiście się bardzo podoba i uważam, że naprawdę będzie ciekawie. Tutaj jakieś rzeczy, jakieś prezenty, tutaj jakieś takie, wiecie, tu jakieś ujeżdżanie. No po prostu naprawdę cudownie to wszystko wygląda. Jeśli dotrwaliście do końca, koniecznie zostawcie komentarz z hashtagiem SSO Jeździecki Festiwal 2023. Nie zapomnijcie również o łapeczce w górę, subskrypcji i dzwoneczku, żeby być na bieżąco zawsze z nowościami i spoilerami ze świata Star Stable Online na moim kanale. Także trzymajcie się i do następnego.